Możemy się skupić bardziej na tym, przed czym hejt rzutuje. Przed marzeniami. Zobacz, chcesz marzyć, chcesz być kimś. No przyjechałeś na piękny festiwal, ludzie są zadowoleni, szczęśliwi. Zobacz, ci wszyscy ludzie, którzy stękają na Woodstock. Jak w tamtym roku przyjeżdżałem, to mówię, faktycznie. Ludzie by się pytali, stary, ty Teslą jedziesz na Woodstock, pewnie ci ją zbiją szyby, porysują auto elektryczne. Ja mówię, no, a co ty za głupoty gadasz? Ludzie są uśmiechnięci, weseli. Łapiesz, bez względu na pogodę.
Powiem Ci tak, ja pozwolę sobie spełnić swoje największe marzenie dziennikarskie, o którym mówię od lat, bo ja pracuję normalnie w rozgłośni, w radiu publicznym i moim największym marzeniem dziennikarskim było to, żeby kiedyś na antenie w radiu powiedzieć coś, co de facto nikogo nie interesuje, żeby powiedzieć: dzisiaj jest czwartek, który to jest 14 lipca, tak?
Dawaj. Aha. 14.
14 lipca, godzina 12:06, na przystanek Woodstock przyjechało 100 tysięcy ludzi, wszyscy są szczęśliwi.
Tak jest.
Coś w tym jest, że generalnie w mediach nie mówimy o pozytywnym, no, czasem się mówi o pozytywnych rzeczach, na końcu gdzieś tam jako tak zwane Michałki, ale zawsze na początku musi być tragedia, <laughs> musi być zawsze jakaś tragedia, awantura, zamach terrorystyczny, zderzyły się tramwaje, 20 ofiar.
Ale rzadko. Te proporcje są... Dziękuję bardzo, Michał. No i zobacz, z jednej strony to jest normalne, tak? No bo po to powstały newsy.
Mhm.
Coś tam sobie robisz na polu i nagle, ej stary, idzie burza, pakuj twój traktor do szałasu. No ale już się skończyły te czasy. Dzisiaj nie potrzebujesz, siedzisz przy biurku, jak jesteś, wiesz, z Mordoru na Domaniewskiej, no to tam nie zwracasz uwagi, czy się zalewa, czy nie, czy jesteś, wiesz, w małej miejscowości, robisz swoje, nie potrzebujesz tego newsa typu, stary, gdzieś tam ktoś, wiesz, odpadł, nie? Nie. Raczej potrzebujesz pozytywnego aspektu typu, patrz, pada, ludzie są szczęśliwi, imprezują, wbijają do namiotów, gadają. My w tej chwili mieliśmy w naszym namiocie, wiesz, 1000 marzeń, nabite, kilkadziesiąt osób, wszyscy uśmiechnięci, wszyscy zadowoleni. No jak? Przed chwilą na ASP był pan Jerzy Stuhr. No wszyscy zachwyceni, zadowoleni. No jak to jest? Może nam padać na głowę i możemy być szczęśliwi. No kurde, możemy.
Dobrze, zrobiłeś z tego biznes? W sensie książki, wydawanie książek, już dwie na koncie, trzecia powstaje?
Oczywiście. Tak, trzecia, czyli nie interesuje mnie bycie zwykłym człowiekiem, piszę właśnie na Woodstocku. To jest kolejna rzecz. Ludzie mówią, stary, na Woodstocku jest tylko brudno, śmierdzi, wszyscy są pijani, naćpani. Ja mówię, chyba jesteś głupi, a nie byłeś, albo chyba sam taki jesteś, bo wiesz, tak naprawdę z psychologii mówi się, że widzimy to w ludziach to, co jest w nas najgorsze, czyli rzutujemy na nich. To jest mirror taki. Mam takie show na YouTubie, moje lustro, pokazuję ludziom to. No i teraz zobacz, ja na zeszłorocznym Woodstocku napisałem Hejtoholika, książkę. Ludzie mówią, ale jak, stary? Ja mówię, no jak? Byłem na koncertach, na imprezach, tu wiesz, tu Koma, tu Within Temptation, tu fajne klimaty na SP. No tu masz 24 na dobę. Wiesz, na festiwalu żyjesz 24 na dobę, rozumiesz? Ludzie myślą, że żyją normalnym życiem, 2 godziny dziennie. Tu masz 24 na pan. A więc tak, ale książki to nie biznes.
Michał, sprawdzę się.
Mhm.
Pohejtuję cię, jesteś cwelem.
Oczywiście. Czemu mam nie być? Każdy jest dla kogoś.
Gardzę tobą.
Pięknie. Na bazie czego?
Nie.
Bo mi się twoja czapka nie podoba.
Zajebiście. Chodzi ci, że biała?
Napis. Nie interesuje mnie bycie zwykłym człowiekiem.
Napis.
To jest beznadziejne.
Okej, świetnie. Czyli automatycznie pojawia się w tobie to, co zaprojektowałem. Moja pierwsza książka się nazywała się Guru Kultu, dwie kropki ry. Wiesz, że ludzie nie czytają tego? Ludzie mówią guru kultu, czyli jak zbudować sektę. A tam jest guru kultury, kultury organizacji. Tak jak tutaj. Pokojowy patrol. Organizacja. Kilka tysięcy osób, które pomaga komuś za darmo, uśmiechając się. Na świecie jest to nierealne. No jak, stary, musisz dostać kasę i musisz narzekać. A więc okej, nie interesuje mnie bycie zwykłym człowiekiem. Świetnie. Od razu odpala w tobie sugestie typu chyba kiedy jestem zwykły, to jestem nie w porządku. No więc pytamy się, jaka jest definicja? No definicja jest taka według mnie, że zwykły człowiek to jest taki, który gasi hejtem zamiast zapalać pasją. Bam.
Co robisz na przystanku Woodstock? No bo wiem, że jest spotkanie z panem Bodnarem, z Rzecznikiem Praw Obywatelskich.
Tak.
To jest gościu, no okej, on rzeczywiście jest bardzo ciekawą postacią, ale mimo wszystko gość w garniturku, krawat, poważny urzędnik.
A tu nagle Coach Mike, kurde, artysta wyluzowany.
Dokładnie, wychodzi człowiek, który, ja przyznam szczerze, że czuję się troszeczkę na treningu NLP, naładowałeś mnie pozytywną energią.
Mhm. Okej.
I co, tam będzie jakaś interakcja?
Nie mam pojęcia. Będzie fun. Po pierwsze, to było moje jedno z 1000 marzeń. Wystąpić na Woodstocku na SP. No bo nie gram na niczym, a więc na głównej scenie nie wystąpię. Mogę się tam wbić, a więc
Śpiewać każdy może, Jerzy Stuhr tak mówił.
tak, no ale powiem ci, że tego zazdroszczę muzykom. To jest w ogóle totalna poezja i najprostsze, co może być. Zobacz, ja muszę mówić, albo żartować, albo robić jakiś totalny stand-up, albo bluźnić, albo się przebrać, żeby ludzie skupili uwagę. Wychodzi ktoś, zaczyna grać, śpiewać i odpala emocje, łapie za serce. To jest dopiero mind control, rozumiesz? Całe tłumy, sterujesz nimi, sterujesz. No więc zazdroszczę muzykom, no ale nie wystąpię tego. Miałem marzenie wystąpić na SP. A więc rok temu totalnie się zaangażowałem w promowanie Woodstocku elektronicznego. No i zdobyłem tą nagrodę. Wspierając przez crowdfunding. Pomagając komuś, ktoś mnie pomógł. Minął rok, no bo nasze marzenia się nie spełniają od tak. I jestem zaproszony na SP. To jest marzenie. Co będzie, nie mam pojęcia. Ma być debata, możemy rozmawiać o hejcie, o budowie kultu organizacji, możemy się śmiać, wygłupiać. Zobaczymy.
Panie Adamie, współczuję, bo prawdopodobnie będzie tak, że Michał po prostu zdominuje tę rozmowę <laughs> swoją pozytywną energią.
Coś ty, coś ty, coś. Tak, 13:30 SP, 16 w naszym namiocie 1000 marzeń.
13:30 na SP. Ale jesteś gościem, który rzeczywiście ładuje ludzi pozytywną energią, więc pewnie niektórzy chcieliby pewnie cię spotkać, gdzieś tam dotknąć, może przejąć troszeczkę.
Tak? Poczuj. Jesteśmy. Mamy namiot, dosłownie jak wychodzisz z dołu, wbijasz się na nasz namiot 1000 marzeń, jest piękna tablica. Przyklejajcie swoje marzenia, ponieważ my chcemy je spełniać. Zobacz, wydrukowaliśmy 15 tysięcy gazety o marzeniach, ludzie są zachwyceni, pomijając, że ona jest wykorzystana jako papier na Woodstocku, jako czapka, wiesz, jako ocieplacz na noc, jest wiele <laughs> funkcji zastosowania tej gazety. I 20 tysięcy wlepek odnośnie marzeń, gdzie ludzie mogą się Ewidentnie inspirować i mogą dawać nam znać. Ponieważ moim marzeniem jest spełniać marzenia ludzi, rozumiesz? Wybrać kogoś i powiedzieć, słuchaj, zrobimy to. Bo ludzie nie wierzą w to, no nie wiem czemu, tam już hejt hejtem, to jest masakra, <laughs> masakra, to jest kamień u szyi. Ale czemu ludzie nie wierzą, że można zrealizować marzenia? No czemu? No nie rozumiem.
Słuchajcie, Michał będzie krążyć tutaj po przystanku Woodstock w białej czapce z daszkiem z napisem „Nie interesuje mnie bycie zwykłym człowiekiem”. Zaczepcie go, bo tak jak słyszeliście, naprawdę bardzo barwna postać, ładuje bardzo pozytywną energią, której tu jest dużo, ale wydaje mi się, że dzięki niemu będzie jej jeszcze więcej.
Dzięki wielkie. No i pięknie. Dzień dobry. Zajebiście.
Możliwość.
O, cześć, że jesteś!